Uwaga, ten film powstał w celach humorystycznych i nie ma na celu nikogo urazić. Jeszcze jedno ostrzeżenie, występują tutaj bluźnierstwa, więc jeśli masz od 7 do 9 lat, to wyłącz ten film, a ja życzę miłego oglądania. Jest rok 1939, Moskwa.
Witaj przybyszu, jaki znowu przybyszu? Dobra kurwa, podpisz ten pakt na zaatakowanie Polski albo kurwa w łeb, co ja mam tutaj podpisywać? O nie! Kurwa Rusek, oddawaj mi mój portret, widzę, że masz fajne relacje z Francją, hahaha.
Ale bibała, ha ha ha. Kurwa Rzesza, co ty robisz?
Nie wiem, nudzi mi się.
Jeśli nie wiesz, co robić, to idź do szopy z zapałką, ale twój stary musi być w domu, wziąć jakąś łatwopalną rzecz i ją podpalić i zawołać starego.
Boże, gorszej propozycji nie słyszałem.
Jesteś silny, ale ja mam tajną broń.
Ach, nuda w tej Azji, trzeba trochę rozgrzać atmosferę.
Fuck you Japonia, co ty robisz?
Tworzę marionetkę. Wszystko gotowe.
O nie, ja na to nie pozwolę.